Jeśli uważasz, że kontrola, monitoring, sprawdzanie jest objawem troski, to nie masz problemu z partnerem. Nigdy, ever. Masz problem z własnym systemem nerwowym, który nigdy nie zaznał bezpiecznej relacji i miłości opartej na zaufaniu i akceptacji drugiego człowieka. Więc jak wygląda dekalog tego, który myli kontrolę z bliskością i troską i jeszcze temu zaprzecza, czyli dlaczego twoje to jest przecież normalne niszczy ci życie i twoje relacje. 1. Myślę, że pytania o to, gdzie on, ona jest, to jest troska, a w rzeczywistości moja motywacja próbuje regulować swój lęk, a nie dbać o swoją osobę. I drugą osobę. 2. Nazywam monitoring bezpieczeństwem, bo gdybym nazwała go kontrolą, musiałabym zobaczyć swoją własną bezsilność, bezradność i nieumiejętność regulacji. 3. Wierzę, że bliskość to się równa dostępność 24 godziny na dobę, spanie na telefonie, spanie na mailu, bo nie znam relacji, w której każdy ma swoje życie, ma swoją autonomię i swoją odrębność. Znam tylko symbiozę, czyli kompletne zlanie się. 4. Myślę, że mam prawo wiedzieć z kim, gdzie i o której, bo mój system nerwowy myli autonomię z porzuceniem. Gdy druga osoba nie raportuje, czuję zagrożenie, a nie ciekawość. Relacja to nie jest podpisywanie listy obecności, bo moje ciało pamięta chaos, a nie miłość. Natychmiast szukam negatywnych dowodów i ulegam złudzeniu i interpretuję zamiast obserwować, kiedy brakuje mi informacji. 6. Nazywam lęk intuicją, a w rzeczywistości to stary program z dzieciństwa, który każe mi kontrolować, żeby przeżyć. Wydaje mi się, że jak wszystko odhaczę, to nic złego nikomu się nie stanie. Wymagam słów uspokajających, bo nie mam regulacji w sobie. Powiedz, kiedy wrócisz, weź na chwilę mój lęk, bo mnie przyrasta. Dopóki reguluje się cudzym zasobem, dopóty nie jest się dojrzałym ani odpowiedzialnym za swoje emocje. To jest pozycja dziecka symbiotycznego. 8. Usprawiedliwiam Ingerencje. Przecież tak robią normalni ludzie. Nie, tak robią ludzie, którzy nigdy nie poznali dorosłej miłości, tylko tą warunkową. 9. Zasłaniam kontrolę dobrymi intencjami. Każdy oprawca emocjonalny zaczyna od słów. Ja tylko się martwię, chcę cię chronić, chcę dla ciebie wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, to jest przemoc. Chcenie dla kogoś, za kogoś i od kogoś. Mówię o osobach dorosłych. 10. Nie widzę, że nie buduję relacji, tylko ją tresuję, bo w głowie mieszam miłość z posiadaniem, a troskę z dozorem. Więc jeżeli uważacie Państwo, że kontrola to jest troska, to nie macie problemu z partnerem, macie problem z własnym systemem nerwowym, który nigdy nie zaznał bezpieczeństwa w swoim życiu i jest wytrenowany do tego, żeby skanować otoczenie, żeby nic złego się nie stało. I to, co Państwo nazywacie normą, jest tylko waszą traumą w przebraniu codzienności. Miłość nie potrzebuje GPS-u, tylko wasz lęk. I wszystko zaczyna się od rozmowy dorosłej w cztery oczy, kiedy można zobaczyć, jak mechanizmy, tak, bronią wam dostępu do fantastycznych relacji. I nie, to nie minie samo, to wymaga interwencji i możecie Państwo czekać tatka latka i skończyć z funkcjonalną psychozą Wolna Wola. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie utraty kontroli.